No siemanko, idę właśnie zrobić badania wydolnościowe. Po siedemnastu latach przerwy zobaczymy, jak to wszystko wygląda. No tak uczciwie jeżdżę szósty miesiąc. Zobaczymy, jak to pójdzie. Jestem w fajnym studiu For Labs chyba, tak się to nazywa, i no zaraz będziemy robić cały test.
Nie no, spokojnie. A co jest? Jest. Dawaj, dawaj, praca, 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 śmiało, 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 minuta trzydzieści, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 mocno, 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 dawaj, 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 jeszcze parę sekund, jeszcze parę sekund. No i dobra, maskę możemy ściągać. Opa.
No siemanko, to jestem już po badaniach. Zobaczymy, wyniki będą za parę dni. Omówimy wyniki. Zobaczymy, jaki jest poziom. No siemanko, tak więc mam już e, wyniki badań. E, pokrótce je szybko omówię. E, pokażę, jakie tutaj parametry e, no, są najważniejsze w dalszym układaniu treningów. Ja też zaznaczę, no ja sobie jakby tak treningów sam też nie układam, nie jestem jakimś trenerem. E, oczywiście swoją wiedzę gdzieś tam uzupełniam, ale też korzystam e, czy z opieki trenerskiej, czy po prostu ewentualnie z gotowych planów. To bo nie jest, nie mam na takiej wiedzy, tak więc tutaj po prostu omówię mm, swoje wyniki tak jak mm, potrafię i, i tyle, no. No i zobaczymy, co od tego czasu się zmieni, jak będziemy, bo to też będzie upublicznione na moim kanale, jak będziemy tutaj trzymać ten reżim treningowy.
I też co wyszło na, na tym badaniu, tak? Tak więc lecimy. Wracamy do omówienia moich wyników badań, testu wydolnościowego. Mam nadzieję, że wszystko dobrze słychać. No to zaczynamy, tak? Nie będziemy tutaj nic przedłużać. Badanie wykonywałem szóstego września tego roku w Warszawie w firmie For Sport Lab. Bardzo dziękuję. Koszt badania chyba około czterysta złotych albo trzysta sześćdziesiąt, już nie pamiętam. I teraz co z tego badania tak szybko omówimy, bo też Wam powiem od razu, no ja nie jestem jakimś ekspertem, nie jestem trenerem, po prostu jestem osobą, która po siedemnastu lat, latach przerwy wraca do kolarstwa i kolarstwo poznaje na nowo. Stąd też nawet nazwa profilu Pan Łydka Back to Cycling, powrót do kolarstwa. Też się tego kolarstwa uczę na nowo, bo ta wiedza, która wynikała, czy która była wtedy, jak jeździłem w, w Żakach do juniorów siedemnaście lat temu, była po prostu żadna. Tak więc tutaj teraz dzięki internetowi naprawdę można mnóstwo się dowiedzieć samemu, mnóstwo literatury znaleźć darmowej, dzięki której można no, po prostu swoją wiedzę uzupełnić. Ale zaczynamy od tego badania. No, jestem na średnim poziomie wydolności tlenowej. Czyli jest, jest średnio na razie, jeżeli chodzi o wydolność tlenową, tak? Tutaj jest cały opis badania, metoda badania i w jaki sposób ona była wykonana. Jest to test wysiłkowy o wzrastającym stopniu intensywności na cylusie dwójce, taki standardowy, czyli zaczynamy od osiemdziesięciu watów i co trzy minuty zwiększa się to o trzydzieści watów, plus pobranie jest krwi co te trzydzieści watów, tak, w celu wyznaczenia tych progów beztlenowych, tlenowych i stężenia mleczanu chyba ustalenie, tak, na tym to polega. Podczas testu wykonaliśmy też tutaj wybrane analizę wybranego układu oddechowego krążenia, czyli V O dwa max, wentylację czy częstość skurczów serca, tak. No i po co to badanie jest? No badanie jest po to, żeby tak naprawdę wiedzieć, w której strefie, w której strefie jeździć tlen, w której strefie jeździć większy wysiłek, czyli jakieś po prostu interwały, tak żeby ta nasza wydolność i zdolność treningowa była polepszana, bo ja dotychczas jeździłem chyba tak jak każdy, kto zaczyna, czyli każdy trening robimy na maksa, tak, i nic z tego tak naprawdę później nie wynika, a nie na tym polega wytrenowanie, tak.
To teraz tak, jestem na średnim poziomie wydolności tlenowej, czyli moje V O dwa, V O dwa max wynosiło pięćdziesiąt jeden oddechów na milimetr, chyba tak się to czyta, tą jednostkę nie pamiętam już teraz. Yy, I maksymalną moc, jaką trzymałem przez trzy minuty, to było dwieście dziewięćdziesiąt watów. Yy, maksymalny, zakończyłem test na poziomie stu osiemdziesięciu pięciu uderzeń na minutę. Yy, próg przemian beztlenowych, czyli A T, yy, wystąpił przy mocy dwieście trzydzieści watów, czyli ten próg, powiedzmy tak zwane F T P wynosiło dwieście trzydzieści, próg przemian tlenowych wynosił sto siedemdziesiąt, tak, czyli tutaj, yy, do stu pięćdziesięciu jeden można powiedzieć, można robić tlen uderzeń, tak, czyli w tej strefie do stu pięćdziesięciu uderzeń i stu siedemdziesięciu watów będzie jeszcze ten, ta zmiana tlenowa, no, yy, tak, zmiana tlenowa. Teraz taki ogólny wniosek, tak, o, sorry. Aktualny poziom wydolności należy sklasyfikować jako średni. No, ja też, tu, też tutaj nie oczekiwałem nie wiadomo czego, bo przed testem jeździłem tak, y, już tak, y, sześć miesięcy, że tak było naprawdę, że te trzy treningi robiłem, czy takie trzy przejazdy, bym powiedział, w ciągu tygodnia, plus tam czasami jakieś ustawki, y, też dochodziły. Y, natomiast no, jakby ten, y, V O dwa max wynosiło pięćdziesiąt jeden, natomiast, y, stosunek V O dwa max do wagi no, jest bar-, był na niskim poziomie. No, tutaj no, w momencie badania ważyłem dziewięćdziesiąt trzy kilo i, y, no, jest to, jest to słabo, tak, no bo tutaj, mm, jest to do poprawy, czyli jest do poprawy na pewno waga, no bo ona stanowiła duże ograniczenie, no bo po prostu no, same mięśnie, y, żeby też, y, układ krwionośny dostarczył tych mięśni tlen, no musi przejść przez ten gdzieś tłuszcz, tak, nie wiem jak to nawet nazwać, profesjonaliści pewnie będą to dokładnie wiedzieć, no i wiszący brzuch nie pomaga w tym, tak więc tutaj te osiem, takie osiem kilo na pewno mam nadwagi, nawet bym powiedział więcej, no. No ale chcę rzucić te, te dwanaście kilo chcę rzucić, czyli moja docelowa waga chciałbym, żeby wynosiła no najwięcej osiemdziesiąt trzy, przy wzroście metr osiemdziesiąt trzy. Byłoby spoko. Yy, okej, no i teraz tak, to co mówiłem, czyli, yy, czyli do stu siedemdziesięciu watów wyścig odbywa się w, w przewadze metabolizmu tlenowego, natomiast przy dwustu do trzydziestu dochodzi już do glikozy beztlenowej, czyli, yy, powyżej dwustu trzydziestu zaczynam się już po prostu pomału gotować, tak, czyli, yy, no jest to, jest to ten próg tak zwany też F T P przez niektórych. Yy, i Natomiast tam moja sama wentylacja płuc jest na poziomie dosyć dobrym, tak? Nie jest to jakoś źle, no bo pięćdziesiąt jeden wynosi V O dwa max, no najlepsi, y, kolarze czy też atleci mają na poziomie siedemdziesięciu ośmiu do osiemdziesięciu czterech, tak? Yy, I teraz co dalej? Zalecenia treningowe, czyli dużo wysiłków o dużej objętości, yy, najlepiej nie mniej niż godzina. Yy, tlen, tak? Czyli po prostu robić dużo tlenu i jako czynnik kształtujący interwały maksymalnie, które powinny stanowić czterdzieści procent całej jednostki treningowej, tak? Yy, czyli mając sześć godzin dyspozycji czasu, ustawiałem sobie tak treningi, że z reguły robiłem, yy, dwa dłuższe tleny, yy, czyli powiedzmy dwa razy po dwie godziny, albo można to było też podzielić, grunt, żeby to było dłużej niż godzinę, czy dwa razy po półtora, plus, yy, można powiedzieć raz, yy, też półtora, trzy razy po półtora, plus jakaś ustawka, yy, w sobotę, albo interwały. <clears throat> No i też zalecenia dietetyczne, żeby schudnąć. No bo taki, tu można taki wniosek <laughs> powiedzieć, że ze mnie taki wysport-, troszkę wysportowany grubasek jest, no. Nie jest źle, no ale też nie jest super. Tutaj wszystkie parametry, czyli wiek, wzrost, waga. Ja pierdzielę, no. Jak do tego doszło, to nie wiem. Yy, to co mówiłem, ta maksymalna moc utrzymana przez trzy minuty, czyli dwieście dziewięćdziesiąt, przy tętnie sto osiemdziesiąt pięć. Co to się tak zacina? Próg beztlenowy, czyli dwieście trzydzieści, czyli moc do kilograma to dwa i pół. Malutko, tak. Patrząc na to, co się dzieje na tych wyścigach amatorskich, no to jest mało, tak, no bo tutaj naprawdę to te amatorskie wyścigi to wymagają już, no myślę, że te trzysta watów trzeba trzyma, trzeba mieć tego F T P trzysta watów, przynajmniej te trzy i pół do czterech watów na kilogram. No, no wiadomo, tym się tak też nie można całkowicie sugerować, bo też jest ważna psychika, ważne jest nastawienie i nie samym tym F T P też się jedzie, no jedzie się też trochę głową, tak, nie tylko mięśniami, tak, trzeba po prostu też na tym wyścigu trochę myśleć, tak.
Eee, chociaż samemu to też mało można zdziałać, no ale można trochę ten wyścig czasami pojechać sprytniej, bym to powiedział. Co tu jeszcze? A no i te strefy wysiłkowe. To jest najważniejsze, tak? Czyli yy, strefa wypoczynku poniżej stu trzydziestu pięciu, strefa aktywnej regeneracji sto trzydzieści sześć, sto pięćdziesiąt jeden tętna, zakres mocy. Czyli tak, dużo strefy aktywnej regeneracji i, i trochę strefy wysokiej intensywności. Yy, tak. Tutaj jeszcze, tak jak mówię, zacząłem trochę czytać różnych, yy, trochę literatury i, i ciekawych blogów. Też polecę fajny blog kolarski. Nie wiem, jak się dokładnie teraz to nazywało, W T Z Cycling chyba. Yy, bardzo spoko opisywane są no, wszystkie zależności między właśnie tymi progami i tak dalej. I tak naprawdę jeszcze od tego trzeba odjąć te powiedzmy dwadzieścia, no bo tutaj jednak podczas badania występował jakiś stres. Czyli ta strefa tlenu, po-, można z bezpieczeństwem jakimś podejść, to trochę zaniżyć, tak, no bo tutaj po-, powiedzmy, że ta strefa tlenu powinna wynosić sto dwadzieścia, sto trzydzieści pięć, tak. Przynajmniej tak mi to tłumaczono, żeby to jednak też wziąć pod uwagę czynnik stresogenny, jaki wystąpił podczas samego testu, bo też wtedy się, wiadomo, człowiek trochę roz-, rozemocjonował i mogły być te, te wyniki trochę zawyżone, tak. No to chyba tyle, tak, czyli co tu mamy na dzień, co mamy na dzień szóstego września dwa tysiące dwudziestego, po sześciu miesiącach w miarę stałej jazdy mamy F T P dwieście trzydzieści, mamy V O dwa max pięćdziesiąt jeden, yy, strefę, yy, tętna maksymalną sto osiemdziesiąt pięć, no i tlen w zakresie stu dwudziestu do stu trzydziestu, tak. No i trzeba to wziąć pod uwagę przy planowaniu następnych treningów, tak. Ja też mówię, no treningi albo biorę jakieś gotowce, albo też po prostu proszę, yy, czy współpracuję z trenerem, który mi u-, yy, układa trening, yy, już na, na, na przykład na tydzień, tak, bo to lepiej na tydzień patrzeć pod względem, yy, yy, obciążeń treningowych, no i też obciążeń takich powiedzmy codziennych, tak. No dobra, to tyle. No polecam każdemu zrobić takie badanie, bo warto moim zdaniem zainwestować niecałe czterysta złotych i dowiedzieć się, w jakich strefach właściwych wykonywać swoje treningi. To tyle. Do zobaczenia i już niedługo też nowy odcinek o ostatnim moim pobycie znowu na Wyspach Kanaryjskich. Na Fuercie znowu wylądowałem tam i też trochę pojeździłem. No to tyle. Zobaczymy, co od tego czasu do marca, bo wyni-, badanie będę powtarzał w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego, co od tego czasu uda się zrobić. To na razie.